Cześć, z tej strony Seba, witam Was w kolejnym odcinku unboxingu w ramach serii Warsztat Seby. Dzisiaj będzie tajemnicza przesyłka. To co, zaczynamy? Tajemnicza tajemniczą, ja się domyślam oczywiście, co to jest, gdyż osoba, która mi to przysłała, e, okazała się być fanem serialu e, Wygwizdowo, tudzież także serii Buda Reksa. E, mam nadzieję, że troszkę Wam już zdradziłem, co to może być, więc przystąpmy do unboxingu. Wow! Tak, to jest, proszę Państwa, rekwizyt do Wygwizdowa. Teraz spróbujmy to wystawić. E, to czy ten kogut, czy tam belka, jak to się fachowo nazywa, będzie działać, e, potrzebuje dwanaście woltów. Mam prostownik do akumulatorów ładowania. Powinien wystarczyć, zobaczymy. Trzeba będzie to troszeczkę odrestaurować, bo tu jak widzicie jest zdarty napis policja. Z drugiej strony tak samo. To trzeba będzie nabyć niebieską folię i poprzecinać takie ładne czcionki. No dobra, ale zobaczmy przede wszystkim, czy to działa. Może trochę przyciemnię, żeby nie było tak hop taralam. To co, zobaczymy, e, czy to działa, nie? Uuu, coś tam działa. Gdyby wyłączyć jeszcze tą lampkę. Jest prawie sprawne, brakuje tylko e, coś się dzieje z czerwoną lampką, e, a tu to się zaraz będziemy do tego dobierać. E, to co? Zobaczmy, jak to się idzie dobrać. Czy się idzie dobrać? E, przy okazji zobaczycie, jak się dobieramy do byłego policyjnego koguta. Co ja będę potrzebował? Będę potrzebował śrubokręt. Już sobie przygotowałem.
No to jest pęknięte, no wiadomo, używane. Ale na rekwizyt jak, jak ta lala. O, trochę zakurzone. Dobra, musimy się dobrać do tej czerwonej lampki, żeby zobaczyć, co z nią nie halo. O, tu trochę nadtopione nawet jest. Tu jest nawet trochę nadtopione. Widać, że służyło to. Nie, to nie działa. A dlaczego nie działa? No to jest pytanie. W D czterdzieści się nam przyda. Moi drodzy. Zobaczcie, jaki patent fajny znalazłem. Tu jest taki drucik. Wystarczy go... O! Widzicie? Wystarczy go wyciągnąć i o wiele łatwiej będzie to wychodzić. Widzicie? Teraz mamy dostęp do tego z dwóch stron. Przy okazji tutaj wytrę. Proszę, już działa. W D czterdzieści czyni cuda. Czyli co? Zostaje kwestia wymiany żarówki. A jak się tą skubaną wymienia? Czy ktoś wie? Dobra, to żarówkę sobie zostawmy na potem. Mamy folię. No, kolorystycznie jest podobna do policyjnej. Więc myślę, że docelowo da się to tutaj dorobić. Jak to teraz tu zrobić? Się zastanawiam. Mam nożyczki. Mamy folię. Zobaczmy, czy coś się z tego da. Jak ja bym to proponował? Ja bym to proponował w następujący sposób. Uwaga.
Może ja to tak dam. O, będzie lepiej. E, ja to już wyczyściłem tutaj, odtłuściłem. Generalnie przyda się do przyda się teraz do tapet nożyk. Jeszcze trzeba dziurkę dziurkę zrobić. Mhm. I tak robimy, widzicie, dalej. Tak jak mówię, to nie jest trochę na szybko, ale jak widzicie, nie takie hop siup, żeby to naprawić. Nie będę Was tutaj zanudzał, na pewno jeszcze czeka mnie poprawne przycięcie literek oraz w momencie, gdy czerwone światło nie obracało się, już się obraca, tutaj muszę żarówkę wymienić, gdyż niestety ta była piardnięta, a okazało się, że ona jest na specyficzny gwint. Także tutaj już zaraz się tym zajmę, a pokażę Wam efekt końcowy. No, udało mi się tutaj wszystko przetestować. Jeszcze okazało się, że mm, no trochę to jest prądożerne, więc y, ostatecznie zasilacze, które posiadałem, no nijak sobie nie radziły, żeby ruszyć tę całą machinę. A prostownik akumulatorowy został w warsztacie, więc się zastanawiałem, co by tu użyć i użyłem normalnego zasilacza od komputera, który już jest dead, zasilacz jeszcze był ok. Postawiłem sobie w miejscu, powiedzmy, docelowym, tutaj u mnie w studio, bo stwierdziłem, że chcę mieć tutaj taki fajny element dekoracyjny i tutaj za mną stoi. A w tej chwili zrobimy wstępny rozruch. Jak widzicie, wszystko fajnie działa. I czerwone światło, i światła niebieskie, i galeryjka się świeci. E, głośnika nie podłączałem, bo mi jest akurat niepotrzebny. E, literki przyciąłem z grubsza. No z daleka, powiedzmy, nie widać niedoskonałości, ale nawet jeżeli bym to gdziekolwiek używał, to co najwyżej do jakichś sesji fotograficznych związanych z serialem.
Także tak to wygląda w ostatecznym działaniu. Jeszcze pokażę Wam, jak to wygląda po wyłączeniu światła. Po wyłączeniu światła wygląda to w taki oto sposób. Jak słyszycie, troszeczkę to decybeli wytwarza, ale mam wrażenie, że w przypadku bycia jeszcze w radiowozie też nie było cichsze. A tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli to będzie używane przy jakichś elementach serialowych, to i tak to będzie wycinana fonia, dokładana z postprodukcji, jakaś kombinacja, więc to nie będzie przeszkadzać, ale efekt, jak widzicie, jest. I tutaj, jeżeli Wam się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do subskrypcji. Ja już będę się z Wami żegnał. To tyle na tę chwilę. Pozdrawiam, cześć!